Stoi i sapie, dyszy i dmucha. Żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Buch jak gorąco. Puf jak gorąco. Już ledwo sapie, już ledwo zipie. A jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Wagony do niej podoczepiają, wielkie i ciężkie z żelaza stali, pełno ludzi w każdym wagonie, a w jednym krowy, a w drugim konie, a w trzecim siedzą same grubasy. Siedzą i jedzą tłuste kiełbasy.
Uf, jak gorąco! Uf, jak gorąco! Uf, jak gorąco! Uf, jak gorąco!
Uwaga, uwaga, pociąg Fantazja do Tuwimowa wjechał na stację szkoły numer 1. Podróżnych prosimy o zajmowanie miejsc i zamknięcie drzwi.
Stoi na stacji lokomotywa, ciężka, ogromna i pod niej spływa tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha, żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Uf, jak gorąco! Uf, jak gorąco! Uf, jak gorąco! Uf, jak gorąco! Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie.
Uwaga, uwaga, pociąg Fantazja do Tuwimowa wjechał na stację szkoły numer 1. Informujemy, że pociąg ma 20 minut opóźnienia.
Socha, samocha, socha, samocha, socha, samocha.
Ciociu, co to za ludzie?
Gdzie Grzesiu?
O tam, popatrz.
Nie mam pojęcia. Przestań się wreszcie wiercić, bądź grzeczny.
Jak to pani nie wie, to przecież tralalińscy.
Kto? Pierwsze słyszę.
W Śpiewowicach, pięknym mieście, na ulicy Wesolińskiej, mieszka sobie Słynny śpiewak, pan Tralisław Trala
Liński.
Jego żona Trala
Lona.
Jego córka Trala
Lurka.
Jego piesek Trala
Lesek.
No a kotek jest i kotek. Kotek zwie się Trala
Lotek.
Oprócz tego jest papuszka, bardzo śmieszna, Trala
Luszka.
Gdy podniesie pan Tralisław swą pałeczkę Trala
Leczkę.
Wszyscy milkną, a po chwili śpiewa cały niebios.
Tra-la-la-la, tra-la-la-la, tra-la-la-la-la-la-la.
Taka zatem to rodzinka.
Ciociu, mogę iść z nimi do pociągu?
Nie, moje dziecko. Przepraszam pana, gdzie tu jest skrzynka pocztowa? Muszę wysłać list. Chyba przy głównym wejściu. Nie wiem, pozgubiłem swoje okulary. A może ktoś mi je ukradł?
Ciociu, ja poszukam skrzynki pocztowej.
Idź, Grzesiu, i wrzuć list do niej.
Ja wyniosę list, ja wyniosę, ja robię wszystko sama, sama.
Ty, Zośka, ty się tak nie chwal, ja sobie też poradzę, prawda, ciociu?
Ależ oczywiście, Grzesiu, no idź już, tylko się nie spóźnij na pociąg. Pamiętaj, że odjeżdża za 20 minut.
Dobrze, ciociu, biegnę, biegnę.
Jest taka jedna Zosia. Nazwano ją Zosia Samosia, bo wszystko sama, sama, sama. Ważna mi dama. Wszystko sama lepiej wie. Wszystko sama robić chce. Dla niej szkoła, książka, mama nic nie znaczą. Wszystko sama. Zjadła wszystkie rozumy, więc co jej porozumie? Uczyć się nie chce. Bo po co? Gdy sama wszystko umie. A jak zapytać Zosi, ile jest 2 i 2? 8. <laughs> A kto to był Kopernik? Król. <laughs> A co nam daje Śląsk? Sól. <laughs> A gdzie leży
Kraków?
Nad Wartą.
A uczyć się warto?
Nie warto, bo ja sama wszystko wiem i śniadanie sama zjem, i samochód sama zrobię, i z wszystkim poradzę sobie. Kto by się tam uczył, pytał, dowiadywał się i czytał, kto by się tam głowę łamał, gdy ja mogę wszystko sama, sama, sama.
Naprawdę sama?
C, A, M, A.
Toś ty taka mądra dama?
A tak.
A kto głupi jest?
Ja sama.
Wrzuciłeś, Grzesiu, list do skrzynki, jak prosiłam?
List, proszę cioci, list. Wrzuciłem, ciociu miła.
Nie kłamiesz, Grzesiu, lepiej przyznaj się, kochany.
Jak ciocię kocham, proszę cioci, że nie kłamię.
Oj, Grzesiu, kłamiesz, lepiej powiedz po dobroci.
Ja miałbym kłamać? Niemożliwe, proszę cioci.
Wuj Leon czeka na ten list, więc daj mi słowo.
No słowo daję i pamiętam szczegółowo. List był do wuja Leona, a skrzynka była czerwona. I jak wrzucałem ten list do skrzynki, to przychodził tatuś Halinki. Jechała taksówka i powóz, i krowę prowadzili, i trąbił autobus, i szły jakieś trzy dziewczynki, jak wrzucałem ten list do skrzynki.
Ciocia głową pokiwała, otworzyła szeroko oczy ze zdumienia.
Oj, Grzesiu, Grzesiu, przecież ja ci wcale nie dałam żadnego listu do wrzucenia.
Proszę uważać.
Przepraszam, zgubiłem swoje okulary. A może ktoś mi je ukradł? A co ty tu robisz, moje dziecko?
Leżę sobie.
A jak się nazywasz?
Pyzio Marzyciel.
A o czym marzysz?
Jaka szkoda, że te obłoczki płynące nie są z waniliowego kremu, a te różowe, że to nie lody malinowe, a te złociste, pierzaste, że to nie stos
Ciastek. Szkoda, że całe niebo jest z tortu czekoladowego. Taki piękny byłby wtedy świat. Leżałbym sobie tak, jak leżę, na tej murawie świeżej. Wyciągnąłbym tylko rękę i jadł, jadł, jadł.
No wstawaj, marzycielu, bo ci pociąg odjedzie. Ruchy, ruchy! O ludzie, czy ja dobrze widzę? A co się stało, panie Hilary? A przypadkiem nie wiesz, gdzie są moje okulary? Nie mam pojęcia! Nie do wiary! Ktoś mi ukradł okulary! Biega, krzyczy, pan Hilary! Gdzie są moje okulary? Skandal! Krzyczy! Nie do wiary! Ktoś mi ukradł okulary! Nagle zerka do lusterka, nie chce wierzyć, znowu zerka, znalazł są, okazało się, że je miał na własnym nosie. Wreszcie widzę, gdzie mój pociąg stoi. Biegnę szybko, bo się spóźnię. Tańcowały dwa Michały, jeden duży, drugi mały. Jak ten duży zaczął krążyć, to ten mały nie mógł zdążyć. Jak ten mały nie mógł zdążyć, to ten duży przestał krążyć. Mały Michał ledwo dychał, duży Michał go popychał, aż na ziemię popadały tańcujące dwa Michały.
Uwaga, uwaga, pociąg nie. Uwaga, uwaga, pociąg Fantazja odjeżdża z stacji szkoły numer 1. Prosimy o zajmowanie miejsc i zamknięcie drzwi.
Stoi na stacji lokomotywa, ciężka, ogromna i pot z niej spływa. Tłusta oliwa. Tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha. Żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Buch jak gorąco. Buf jak gorąco. Już ledwo sapie, już ledwo zipie. A jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Wagony do niej podoczepiają, wielkie i ciężkie z żelaza.
Stali
Co się stało? Co jest?
Nie wiem, ale mi się w głowie kręci.
Mnie też, to chyba od tego tańcowania. Popatrz, nie ma naszego pociągu. Jak teraz podjedziemy do naszego Tuwimowa?
Nie martw się, mam świetny pomysł. Przeczekamy w Bogatyni i odjedziemy za rok następnym pociągiem. Tu też jest wesoło.
Masz rację, to bawmy się dalej.
A w jednym krowy, a w drugim konie.